Film powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Dołącz do nas na patronite.pl. Ludzi.
Teraz jakoś ta jasność taka właściwa. <clears throat> Pierwsze dwa odcinki nagrałem za ciemno, ale poradzę sobie z tym w postprocesie.
Pamiętaj, żeby dodać dużo niebieskiego. Ja przepraszam za moją fryzurę, ale po prostu krzywo spałem przez cały tydzień.
Ale nie, Jarek śpi raz w tygodniu, w weekend tylko.
Tak. No wiesz co, biorąc pod uwagę ilość roboty, może zaczniemy od tego, że chyba...
Zazwyczaj krzywo. Poczekaj, może zacznijmy od tego, że dodam grafiki do newsów.
Ale to jak ty będziesz dodawał grafik, to ja coś powiem.
Możesz.
Pewne zmiany nas czekają. Nie chcemy podawać zbyt wielu szczegółów, ale będą to zmiany na dobre, ponieważ wiemy, że jest wiele osób, które nas ogląda nałogowo, a brakuje im interakcji. Jednak komentarze to nie jest to samo, więc myślimy nad stworzeniem wersji zbójcerzy, które byłyby live.
Tak jest. Live.
Można by wtedy nie tylko do nas pisać, ale również dzwonić.
Ale dzwonić. Ty, możemy założyć jakiegoś Skype'a albo coś takiego.
Skype'a też, ale myślę również o zwykłej hybrydzie telefonicznej, bo to może być fajne. I nie będą to numery wysokopłatne.
Tylko niskopłatne.
W ogóle nie będą płatne. Także napiszcie, co o tym sądzicie. Napiszcie, co o tym sądzicie. Raz w tygodniu na przykład dwugodzinny live. Myślę, że byłby fajny.
Też tak myślę. To by dobry pomysł by był.
Tym bardziej, że planujemy troszkę zmianę siedziby również naszej.
Nad tym właśnie kończymy pracę.
Bo salon Roberta, choć miły,
Pełen jest prądków kiły. Akurat nie, ale no...
wiedziałem, że użyjesz tego rymu. Chciałem powiedzieć, że aby przygotować plan, musisz wypróć sobie żyły.
Tak, no to prawda. Muszę tutaj zrobić przemeblowanie i porozstawiać tego wszystkiego pełno.
Robert Zambrzycki.
Jarosław Juszkiewicz, pierwszy news.
Ach, <laughs> TikTok.
TikTok.
I oczywiście uwielbiam, uwielbiam coś takiego, ponieważ znajdziecie w serwisach takie oto tytuły.
Też myślałem o tym.
W Europie zakazano TikToka. I już coś śmierdzi, nie? Bo to jest taki onecizm klasyczny, ja to nazywam.
No tak. Sensacjonalizm.
Zanim powstało określenie clickbait, mówiłem na to onecizm w czasie zajęć ze studentami. Onet już teraz taki nie jest. To się bardzo poprawiło. WP w dalszym ciągu uwielbia, no i oczywiście Interia. Chodzi oczywiście o to, żeby jak najbardziej przykuć uwagę, żebyście kliknęli. Nie chodzi oczywiście o to, że w Europie zakazano TikToka, bo jeżeli jakaś aplikacja nie jest nazistowska, nie propaguje nienawiści, tudzież nie zawiera twardej pornografii, to raczej się jej chyba nie zakazuje.
Raczej nie.
Chodzi o to, że Komisja Europejska zakazała korzystania z TikToka na urządzeniach, których używają pracownicy tej instytucji.
No i tak się domyślałem właśnie, Stany by zrobiły to wcześniej.
Ja pamiętam przed laty, jeszcze w Radiu Katowice, jak robiłem audycję, to była taka informacja, jestem ciekawy, jakie są dalsze losy tego postanowienia, bo był pomysł, żeby w ogóle Windows wyrzucić z unijnych komputerów i zastąpić go Linuxem.
No.
Chyba nie zrobiono tego.
No nie, bo Linux jest trudny w obsłudze, nie? To jest trochę wyważanie otwartych drzwi i jazda na rowerku z kwadratowymi kółkami, ale...
Czyli tak naprawdę chodzi o pracowników Komisji Europejskiej, czyli organu wykonawczego Unii Europejskiej. Chodzi o 32 tysiące osób i do 15 marca te osoby mają wywalić ze swoich służbowych urządzeń TikToka. Zarządzający aplikacją wydali krótki komunikat. Wyrażają zaskoczenie, może go przeczytam, w części przynajmniej. Jesteśmy zaskoczeni, że komisja nie skontaktowała się z nami bezpośrednio ani nie przedstawiła żadnych wyjaśnień. Poprosiliśmy o spotkanie, aby wyjaśnić, w jaki sposób chronimy dane 125 milionów ludzi w całej Unii Europejskiej, którzy co miesiąc odwiedzają TikToka. Ulepszamy nasze podejście do bezpieczeństwa, no czyli resztę napisał chatbot GPT.
Tak, tak.
Od wielu, wielu tygodni mówimy, że TikTok to zło i mimo tego, że mam tam konto, nie robię filmów specjalnie dla TikToka od właściwie początku.
To wrzucamy tam rzeczy, które i tak wylądowałyby na YouTube'owych shortach czy gdzieś indziej.
Po prostu jest to 5 kliknięć i już. Jeżeli go zakażą,
To przestaniemy. I już.
ale ktoś skomentował ładnie. Czasem, bo ten news się pojawił na Benchmark.
Mhm.
Czasem newsy na Benchmark sprawiają, że mam lepszy dzień. Super wiadomość. <laughs> A, rany. I ktoś napisał, gdy zakaz obejmie całą Europę, wtedy będę w pełni usatysfakcjonowany. Ktoś dopisał, to jest ta cała europejska wolność.
Mhm. Ja tych eurosceptyków kocham.
Tak. To jest wolność, która tym się różni od anarchii,
Że ma pewne zasady.
<laughs> że ma pewne zasady.
Dokładnie. Ja uważam, że to jest dobry ruch. Uważam, poza tym powiem ci więcej. Uważam, że jeśli wykorzystują telefony służbowe do służbowych celów politycy, to powinni je wykorzystywać tylko do służbowych celów.
Myślę, że chodzi o urzędników też przede wszystkim, wiesz? Ja się nie dziwię instytucjom unijnym.
Ja też się nie dziwię, zwłaszcza, że przecież nie od dzisiaj wiadomo, wszyscy o tym głośno mówią, że TikTok to jest chińska aplikacja, która szpieguje, więc jakby no to jest <coughs> zrozumiałe samo przez się. Czy kończymy na tym?
Nie, bo kończymy na tym, bo to nie ma nic.
Nie ma co więcej gadać.
To jest dobra informacja.
Ja mam za to newsy o fotowoltaice wszelakiej i Tak, a ja zebrałem tym razem trzy.
Zwykle to ja mówię o fotowoltaice.
Ostatnio ty mówiłeś o hiszpańskiej termofotowoltaice.
Tak.
To dzisiaj będzie Belgia i Szwajcaria i jeszcze jakieś jedno miejsce, jeszcze nie wiem skąd.
Powiem, że potrafisz sprzedać newsa.
A, Australia.
Wyobraź sobie, że wchodzisz do ósmej klasy w podstawówce i mówisz: drogie dzieci, dziś opowiem wam o fotowoltaice. A wszystkie dzieci, yeah! <laughs> Żartuję. Ale na pewno to będą ciekawe newsy.
Dokładnie tak. Są ciekawe newsy. Jak myślisz, Jarku, jaki jest największy problem fotowoltaiki? W sensie ogniw samych już...
W Polsce prawo.
Nie, w ogóle nie chodzi o prawo. Chodzi o tak czysto techniczne użytkowanie.
Kurzą się, brudzą. Stają się mniej wydajne.
Otóż to. Dokładnie tak.
Trzeba je myć.
Istotny postęp w tej materii, czytam za chip.pl, może nastąpić dzięki firmie Nanovo. Australijczycy proponują, by odpowiedzią na zanieczyszczenia była wielofunkcyjna powłoka i z jej użyciem pojawienie się zabrudzeń czy po prostu glonów miałoby stać się w zasadzie niemożliwe. Gdzie tkwi klucz do sukcesu? Zapytasz pewnie, Jarku.
Tak.
Otóż tkwi on w hydrofilowej, samoczyszczącej się nanopowłoce. Jeśli jej skuteczność jest tak wysoka, jak twierdzą twórcy, to powinna zminimalizować lub całkowicie wykluczyć koszty czyszczenia fotowoltaiki.
Samoczyszczące.
Tak. Wiesz, no
Ja bym wszystkie ubrania tym pokrył.
myślę, że na ubraniach może tak, a z samochodami się przecież tak robi.
Samochody.
Co ty nigdy nie słyszałeś o ceramizacji?
Ja chyba mam coś takiego, ale jakbyś zobaczył przez okno, jak wygląda moja kija.
To nie masz, nie masz czegoś takiego.
Nie?
Nie, to jest, nakładasz powłokę na samochód taką, że jak polewasz wodą ten samochód, to woda się zachowuje, jakby wylądowała na hydrofobowej powierzchni, ucieka z tej wody po prostu.
Czyli chodzi o coś takiego.
Tak, dokładnie tak. No i tu jeszcze jest,
No, glony też nie zapuszczą swoich macek.
że właśnie ze względu na zanieczyszczenia, spadek wydajności systemów fotowoltaicznych pokryty porostem glonów w krajach, gdzie są duże różnice temperatury roczne i wilgotność wyższe niż w Polsce, może wynosić nawet do 26%, więc to jest poważny problem.
O połowę.
No i tutaj jest oczywiście hydrofilowość zmniejsza kąt nachylenia kropel wody, w efekcie zanieczyszczenia takie jak piasek i kurz zsuwają się po powierzchni paneli.
Drugi news.
Tak, drugi news, który mam. Jak myślisz? No już przeczytałeś pewnie nagłówek.
I to jest genialne.
To jest genialne, słuchajcie. Szwajcarska firma Axpo ustawiła ogniwa fotowoltaiczne we wnętrzu gigantycznej anteny satelitarnej.
Super.
Same plusy. Po pierwsze, możesz obracać nią zawsze w kierunku największego nasłonecznienia. Po drugie, ze względu na jej konstrukcję nie zbiera się w środku śnieg ani syf. <laughs> Po prostu to działa. No i jeszcze ten kształt jest, to znaczy tak, no tak, to już powiedziałem.
Słuchajcie, gdyby, <laughs> bo chodzi o nietypowe ustawienie.
Tak, tak, i o fotowoltaikę.
Gdyby ta technologia powstała w skali mikro i była dostępna w latach 90., to każdy w Polsce mógł generować kupę prądu, dlatego że w Polsce przynajmniej wiele tych anten było skierowanych na południe.
Miałby na dole.
Wiesz dlaczego na południe?
No tak, no bo Tam była satelita.
Satelity geostacjonarne krążą, są równolegle do równika.
Mhm.
No i równik od nas jest na południe. Więc to jest oczywiście dobre naświetlenie.
I teraz patrz, jak to się łączy z ogniwami termofotowoltaicznymi, o których rozmawialiśmy w zeszłym tygodniu.
Chodzi oczywiście o nietypowe ustawienie.
Czy 2 tygodnie temu. Dodatkową korzyścią mogłoby natomiast być magazynowanie ciepła generowanego przez promienie słoneczne wychwytywane przez antenę. No i teraz jak podmienisz tą fotowoltaikę w antenie na termofotowoltaikę, no to jest przecież piec wielki się z tego robi, więc ta ilość ciepła, które będzie jeszcze wyłapywane i przetwarzane na energię elektryczną, będzie jeszcze większa.
Super. Myślę, że
To that's the way. Naprawdę. Tędy droga. To jest super. 20 na 10.
chyba mi mignął news dzisiejszy, który jest dla mnie. Myślę, że ci się spodoba. Wiesz, jak się nazywa ten pojazd? Wienermobile. <laughs> To nie jest żart. Kilka takich samochodów jeszcze jeździ po Stanach Zjednoczonych. Prototyp powstał jeszcze w latach 30.
No.
I został stworzony przez producenta wędlin. Te samochody miały promować Oscar Mayers, to jest marka, która w Stanach zajmuje się wędlinami, i pojawiały się na ulicach.
Mhm.
Powstało ich kilka. Były budowane na przykład,
Wybrałeś jeden z tych najładniejszych tutaj do zademonstrowania nam.
jest ładny, ten chyba powstał na podwoziu Chevroleta.
Tak.
Tak, jest to takie korwetowe, nie?
Patrz na 52 rocznik.
Ale no, jest to cudne.
Tak. No słuchaj, nie no, jako daleko nie trzeba szukać. Jeżdżą przecież miniaki z Red Bulla z puszką zamontowaną z tyłu.
No ale to jest 6 leveli wyżej.
Absolutnie niczym się to... No tak, ale w zasadzie swojego działania niczym się nie różni.
Pomyślałem sobie, Robert, tak.
Jestem zawiedziony tylko jedną rzeczą.
Dlaczego? Czym?
No ponieważ wszędzie są... A nie, przepraszam, w 2000 i w 2001 zrobili wersję i w 2004 z V8. Bo już chciałem być smutny, że tylko V6 montowali w tych samochodach.
Dlaczego ten samochód mi się podoba? Po pierwsze, nigdzie chyba w Europie nie można byłoby takiego <laughs> samochodu wprowadzić na drogi, a w Stanach jest to możliwe.
Dlaczego nie? Dlaczego nie?
No bo jest <laughs> bardzo niewymiarowy.
No i co z tego? Myślisz, że jest większy od ciężarówki?
Nie.
Od autobusu?
Nie, masz rację.
Ale wiesz, ile on musiał przejść badań i testów?
Dlaczego nie? Wystarczy, że ma nisko środek ciężkości i górę na przykład z włókna szklanego.
Ja wiem, że ty sobie lubisz wyobrażać katastrofy, <laughs> ale uderzenie na przykład w murek tego samochodu <laughs> wyglądałoby interesująco.
Podobnie jak autobusu.
Nie, ten dół zostaje, natomiast ta kiełbacha leci do przodu.
A, kiełbacha leci do przodu, oczywiście. Na przykład w Rzeszowie ten wypadek mógłby być straszny.
Natomiast rany. Wjeżdżasz do Rzeszowa z pełną prędkością i to wylatuje do góry. Dobra. Natomiast jeżeli miałbym kiedykolwiek promować zbójcerzy w jakiś sposób na drodze,
To czymś takim.
to to jest to.
Ale tylko tą wersją z V8.
Tak, i do tego ta kiełbacha jeszcze brzmi. Walę czołem. Uwielbiam takie wynalazki.
Juszkiewicz, nie bądź promocyjnym łosiem, zainwestuj w samochód z V8. Ale jeździłbyś taką parówą wielką? Ja bym dla jaj i obciachu jeździł.
Jako człowiek ze zrytą czachą jeździłbym taką kiełbachą.
Ktoś mnie obgaduje, bo mi zadzwoniło w lewym uchu i to srogo.
No to tyle.
Proszę przestać, dobrze?
Będziecie mogli do nas dzwonić za jakieś 3 tygodnie.
Tak.
Dobra, mamy to.
Dziękuję.